Co to jest współczynnik COP? To nie magiczny skrót z ulotki. To liczba, która pokazuje, ile realnie zaoszczędzisz. COP to współczynnik efektywności energetycznej. Mówi, ile ciepła pompa oddaje w stosunku do energii elektrycznej, którą pobiera. COP w wysokości 5 oznacza, że z 1 kWh prądu pompa wyprodukuje 5 kWh ciepła. Można to porównać do samochodu. Jedno spala 5 litrów, drugie 10. Oba dojadą, ale jedno zrobi to dwa razy taniej, a drugie dwa razy drożej. Z pompami jest tak samo. Im wyższy COP, tym tańsze ogrzewanie. Na COP wpływa kilka czynników. Temperatura na zewnątrz, temperatura wody w instalacji, jaką sprężarkę posiada pompa ciepła oraz jaka moc grzewcza jest przy minusowych temperaturach. Dlatego pamiętaj, dwie pompy tej samej marki mogą dawać zupełnie inne wyniki. COP to nie marketing, to realna efektywność. Zanim kupisz pompę, patrz nie tylko na jej moc grzewczą, ale też na to, jakim COP pracuje przy minusowych temperaturach. Jeśli chcesz wiedzieć, które pompy mają najwyższe współczynniki COP, napisz COP w komentarzu, a wyślę Ci listę.